No witam, witam. Dziś mała odmiana, bo pokażę wam talię idealną do aktualnej rozgrywki sezonowej. Jedziemy! Do normalnych deków wrócimy już niebawem. Razem z teamem planujemy coś naprawdę bardzo ciekawego i jeśli to wypali, to no, dostaniecie content, którego na YouTubie nie ma. Ale na razie musicie uzbroić się w cierpliwość. Skoro już wspomniałem o teamie, zapraszam na kolejną odsłonę naszego turnieju Kroniki Gwinta. Tym razem wracamy pamięcią do dodatku Novigrad, wprowadzającego do gry frakcję syndykatu. Przypominam, że idea turnieju polega na tym, że gramy tylko kartami dodanego dodatku włącznie, więc naprawdę można się fajnie pobawić i nieco odetchnąć od tego, co spotykacie na co dzień. Do wygrania atrakcyjne nagrody, również finansowa. Start turnieju już dwudziestego dziewiątego stycznia o szesnastej, gorąco zachęcam, a wszystkie konkrety znajdziecie ładnie wyjaśnione na naszym teamowym Discordzie. Link w opisie. Super, to teraz nasza talia. Może tak jak ja chcecie skompletować sezonowe drzewka nagród, a bez zwycięstw w tym trybie się tego nie da zrobić. Trzeba więc mieć deck, który znacząco nam w tych dążeniach pomoże. I będzie to Nilfgaardzki Hochsztapler z Emhyrem, całą masą szpiegów i scenariuszem. Bieżący tryb to Okopanie i generalnie polega na tym, że każda zagrana jednostka otrzymuje status wytrzymałości, czyli zostaje na planszy na kolejną rundę, o ile oczywiście <laughs> ktoś jej nie ubije albo nie oczyści, wiadomo. Pamiętajcie, że na kolejną rundę przechodzą też wszystkie inne nałożone statusy. I teraz zobaczmy szybko, co tutaj mamy. Umiejętność to Hochsztapler. Blokujemy wrogą jednostkę, po swojej stronie w analogicznym rzędzie tworzymy jej kopię i wzmacniamy o tyle punktów, ile w rzędzie zablokowanej jednostki jest jednostek ze statusami. Biorąc pod uwagę to, że w tym trybie każda jednostka dostaje status zaraz po zagraniu, może tych punktów być całkiem sporo. Oczywiście przejmujemy w ten sposób najgroźniejszy i lub najbardziej przydatny silnik bądź inną jednostkę z groźnym rozkazem. Kryształowa czaszka, bo wzmocnienie i zasłona zawsze się mogą przydać. Bal maskowy. Pilnujemy, żeby mieć na ręce przynajmniej dwóch arystokratów, o co nie powinno być bardzo trudno, bo w deku mamy takich jednostek aż osiem. Bal to niegłupie zagranie już na rundę pierwszą, bo zrobimy ładne tempo, a dzięki truciźnie usuniemy wrogowi jakąś przydatną jednostkę. Oneiromancja, wyciągamy co chcemy. Artaud Terranova. Jeden z naszych głównych finisherów. Najfajniejsze jest to, że w tej talii modelowo będziemy nakładać status szpiega na wszystkie jednostki przeciwnika jak leci, więc nasz Artaud powinien móc wyciągnąć co tylko nam się żywnie spodoba. Dodatkowo jedna z dwóch jednostek z asymilacją, więc też szansa na jakieś dodatkowe punkty.
Emhyr var Emreis. I to jest właśnie kluczowa karta w naszej talii. Emhyr po zagraniu pozwala nam dobrać kartę i wybraną przenieść na spód talii, więc jest szansa nieco uporządkować rękę. Ale najważniejsze jest to, że dopóki Emhyr jest na planszy, każda zagrana jednostka wroga otrzymuje też status szpiega. Dzięki wytrzymałości Emhyr będzie na planszy przez dwie rundy, rozdzielając status szpiega na prawo i lewo. To właśnie miałem na myśli, mówiąc, że celów dla Artaud raczej nam nie zabraknie. No i jeszcze jednorazowo po odpaleniu rozkazu Emhyr może przenieść wybranego szpiega o sile jeden na naszą stronę. Coup de grâce. Gramy w wybranego szpiega i zagrywamy tę jednostkę po naszej stronie. Podobnie jak przy Artaud, szpiegów powinniśmy mieć bez liku, więc wybierzcie mądrze. Pamiętajcie też, że jeśli zadajecie śmiertelny cios, to nie musi być statusu szpiega, a efekt jest ten sam. Magiczny wstrząs, potężny removal, najfajniej zgarnąć przeciwnikowi jakąś groźną jednostkę na później. Ale oczywiście możecie tego użyć po prostu, żeby się pozbyć celu za milion punktów. Fionn var Gernel, obrońca, głównie pod Emhyra. Fergus var Emreis. Przy rozmieszczeniu status szpiega dla wybranej jednostki, a dodatkowo siedem punktów siły. Ferkart, fajne odchudzenie talii i tempo, tylko pamiętajcie, że musimy mieć kartę specjalną na ręce. Możliwości jest pięć, Oneiromancja, Coup de Grâce, magiczny wstrząs i dwa razy poselstwo. Po każdej zagranej karcie specjalnej Ferkart daje też status szpiega losowej jednostce przeciwnika, która jeszcze tego statusu nie ma. Dwa razy Egzekutor Impery. Pierwszy z naszych silników zaczynają z zapałem, więc od razu mogą zadać punkt obrażeń. I teraz najważniejsze, egzekutorzy zyskują ładunki za każdy nałożony na jednostki przeciwnika status szpiega. Więc w połączeniu z Emhyrem, Fergusem, Ferkartem i zdrajczyniami, o których za moment, mamy narzędzie do regularnego obijania wroga. Cesarska wieszczka, asymilacja, ale głównie oczyszczenie. Najfajniej zdjąć status wytrzymałości z jednostki, którą przeciwnik najbardziej chciałby zachować na kolejną rundę. Dwa razy spragniona dama. Kolejny silnik, który w tym deku ma prawdziwe Eldorado. Dama wzmacnia się o jeden za każdy status nałożony na jednostkę przeciwnika, czyli o jeden za każdą wytrzymałość, o jeden za każdego szpiega. Nie musimy się nawet specjalnie starać, punkty powinny robić się same. Dwa razy knujący arystokraci i znów silnik. Wzmacniają się o tyle punktów, ile jest statusów szpiega po stronie przeciwnika, czyli jak się domyślacie, zagranie knujących arystokratów w odpowiednim momencie potrafi być potężnym finisherem. A dodatkowo, jak już są na planszy, nadal wzmacniają się, gdy pojawi się kolejny szpieg. Super karta. Dwa razy poselstwo, odrobina pod asymilację. Dwa razy mistrz kamuflażu, również silnik wzmacnia się o jeden co turę, jeśli po stronie przeciwnika jest blokada, na przykład z naszej umiejętności frakcyjnej albo od łowcy. Dwa razy zdrajczyni na Thanedd, kolejny silnik, dajemy status szpiega wybranej jednostce wroga, a następnie możemy co dwie tury odpalać rozkaz i ranić wrogiego szpiega. No, w teorii co dwie tury, bo licznik się zmniejsza, gdy u przeciwnika pojawia się szpieg, więc jeśli na planszy jest Emhyr, zdrajczyni de facto bije co turę.
Dwa razy łowca Van Morlehemów, blokada lub krwawienie, co wam bardziej się przyda. I wreszcie szpiegująca czarodziejka, niepozorna karta, która również potrafi nieźle namieszać. Staramy się rzucić ją tak, żeby przynajmniej jedna z sąsiadujących jednostek miała maks trzy punkty siły. Wtedy czarodziejka zada śmiertelny cios i wróci na naszą stronę. No, tak to wygląda. Jak widzicie, miliard silników i bardzo duży potencjał zarówno na kontrolę, jak i na spore punkty. Zobaczmy teraz, jak sobie poradzimy w rozgrywce sezonowej. A przygrywać nam będzie Grawdeth. Okejka, czyli bratobójczy nilfgaardzki pojedynek. Ewidentnie na asymilację. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Mm, super, mamy Emhyra. Mamy też obrońcę. Co by się nam jeszcze przydało? E, Okej. Można by pomyśleć też o scenariuszu. Nie. A może lepiej nie na razie. Dobra. Zacznijmy od obrońcy. O tu. Jak go nam usunie, no to... No to usunie. Może być i tak. No dobra. Czy on tu może mieć jakieś blokady? Jak ma, to inaczej sobie poradzimy z tym. Co, ciebie na razie nie potrzebujemy, możemy zostawić pod oneiromancję. Heh. No to się za dużo nie naemhyrowaliśmy. Well. Zróbmy zatem tak. Tak. I tak.
Bardzo nieładnie ze strony przeciwnika. Dobrze. No to co? To jest chyba moment na naszą wieszczkę. Najgorzej, że to my mieliśmy tutaj być pionierami w, dziedzie- w dziedzinie nadawania statusu szpiega, a póki co jedyny szpieg jest po naszej stronie. No cóż. <laughs> Okej. No dobra. To zostańmy w takim układzie. Oczywiście wzmocnienia spadają. A mamy scenariusz i dwóch arystokratów. Może czas pocisnąć. Bo czemu nie? Dawaj. Zobaczymy, jak tam z removalem po jego stronie. Bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie. A zobaczmy. Ech. No trudno. Ale może takie coś się nam przyda. Skandal. O. Aha, wroga jednostka, no dobra. No dobra.
Rozważam zablokowanie Ferkarta, ale może zaczekajmy z tym jeszcze. O nie, nie, misiu, tak nie będziemy robić. Zrobimy tak. Tak. Aha. Nieładnie. Dobra. Zróbmy tak. Trochę bez sensu, ale... A zobaczmy, co tutaj dostaniemy. O! Ale w sumie... Nie, dobrze. O, bardzo fajna opcja się pojawia. I kto mógł się tego spodziewać?
Ale przecież, o ile mnie pamięć nie myli, nasz Arto, no właśnie, ma dostęp do takiej oto pani. I teraz zobaczycie, jakie zrobimy tutaj spustoszenie. Zagrywamy Fergusa. Dajemy statusy szpiega, gdzie popadnie. A, w ten sposób. No dobra. Status szpiega damy tu. Ciach, ciach, ciach. trzydzieści punktów przewagi, moi drodzy. <laughs> No, to by było na tyle. Będą nas przemieszczać, tak? No dobra. Spodziewam się tutaj miliarda silników. Pewnie Gezras. Tak coś mi intuicja podpowiada, że będzie to Gezras. Dobrze. No to co? O, może? Nie mamy blokady żadnej jeszcze. Mm. Może w ten sposób.
Mamy arystokratów na scenariusz. Spróbujmy na razie zrobić tak, tak. Może tym razem nam nie usunąłem Hyra od razu. <laughs> Byłoby fajnie. Uff. Dobrze, dobrze. Ale w sumie czego się spodziewam? Aha. Coś chowamy stąd? Może ciebie. Dla pewności. Wiesz, co to za pewność, ale no. Hm. Good to know. Eee, dobra. Zróbmy tak. Hmm. Intrygujące. Może zróbmy tak delikatnie na razie. Już właściwie dajemy przeciwnikowi wyraźnie do zrozumienia, że scenariusz <laughs> będzie grany. Hmm, no dobrze. Okej. Pierwsza runda dość łatwo dla nas. Hmm. Tak. To się przyda. Mm, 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 mm. Może, a dobra, zostawmy tak. Nie kombinujmy. Nie kombinujmy.
Okej. Proszę, proszę. Siła nie może być zmieniona, ale trucizna chyba git, nie? Hmm. Ciach, ciach. No to lecimy z silnikami. Jezu, jak ja dawno nie widziałem tej karty. Spoko. Zróbmy może nietypowo tak. I tak. No dobra. Ciach, ciach. Hmm, hmm, hmm. Ale postraszmy go dalej tym. Ciach. I ciach. Mhm. A to odpalmy sobie kolejnego silnika. No i co? Obijajmy tego. Z tego zaraz może zdejmiemy status po prostu i tyle w tym temacie. Sprytnie. Ha. Bardzo, bardzo niegłupio.
Jakbyśmy to zrobili najsensowniej. A co tam? Będziemy się przejmować. Dawaj. To ci odbiorę. Sam sobie wezmę takie fajne. Ciach, ciach. I lecimy z tym. Okej. Ciach, ciach. No i zobaczmy, ile to punktów wygeneruje nam. O, panie. Taka oto jednostka. A to jeszcze raz. Jeśli zagra jeszcze jedną jednostkę, no to wyczyścimy mu tę driadę. Nie. Dobra, no ale co? Kogo byśmy się stąd pozbyli? Tak najbardziej. Chyba jego. Będzie. No. <laughs> Raczej chyba nie będzie to do nadrobienia. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.